Z mukowiscydozą żyję 16 lat. Moja córka kończy w styczniu 16 lat. No jest to 16 lat przyzwyczajania się do tego, że życie stwarza dużo więcej dodatkowych kłopotów i problemów, trudności niż życie bez choroby. Nazywa się nas rodzinami patologicznymi i ta patologia obejmuje w jakiś sposób całą rodzinę. Rodzina patologiczna, którą jesteśmy nazwani przez to, że żyjemy z mukowiscydozą, no obejmuje na pewno nas wszystkich. Obejmuje męża, obejmuje córkę, która jest nosicielem, jest zdrową osobą. Myślę, że jest pewnego rodzaju bardzo duża trudność, żeby na co dzień funkcjonować i myśleć normalnie. Myśli się przez chorobę. Myśli przez chorobę córka, która jest zdrowa, ponieważ jest duża różnica między tym, chociażbyśmy nie wiem jak chcieli wyrównywać sposób zachowania w stosunku do obydwu córek, to tak jest, że córkę chorą pyta się 100 razy lub co najmniej 50 razy dziennie o różne rzeczy. Czy zrobiła inhalację, czy się dobrze czuje, czy kaszlała w szkole. Drugiej córki się o te rzeczy nie pyta, a w zamian nie pyta się tyle razy o inne jej sprawy, które są równie ważne i też decydują o jej jakości życia. Małżeństwa, myślę, że to jest osobny problem u chorych, w domach, w których jest chora osoba, ponieważ no, ta ilość dodatkowych trudności powoduje to, że ludzie sobie na różne sposoby z nią radzą. I radzą sobie też w ten sposób, że się odcinają, radzą sobie też w ten sposób, że to ich przerasta. No, znamy dosyć przygnębiające statystyki, że mężczyźni często opuszczają rodziny, że kobiety zostają same z takimi problemami. Do tego dochodzą problemy, które są dla nas za trudne, czyli odpowiedzialność, za duża odpowiedzialność medyczna za dziecko chore, która nas trochę nie powinna dotyczyć, ponieważ tych kłopotów i w opiece, i w wychowaniu dziecka jest na tyle dużo, że one są wystarczającym obciążeniem dla rodziny. A dodatkowo dochodzi do tego, że jest kilku specjalistów, którzy powinno się zajmować tą chorobą, a my mamy dostęp do nich poszczególnie. Mamy dostęp do nich w taki sposób, że ja się dosyć szybko przekonałam o tym, że jeden ze specjalistów powiedział mi: ja leczę to, nie leczę tego. To mnie nie interesuje. I w tym momencie ja zdałam sobie sprawę bardzo szybko, jak Ania była mała, że to ja jestem odpowiedzialna za to, że jeżeli ona bierze antybiotyków, zaczynają boleć żołądek, to ja muszę o tym pomyśleć, co zrobić z tym żołądkiem. A jeżeli pojawia się nowy problem, to ja muszę iść do nowego specjalisty. Nie ma opieki kompleksowej. Jest bardzo mało ośrodków, które, nie wiem czy są takie, które zajmują się dzieckiem, że ono wchodzi, pojawia się kilku specjalistów, którzy są jakby przygotowani do tego i znają problem i potrafią pomóc w sposób taki odgórny, taki całościowy. Więc takiej opieki nie ma i ta opieka też odpowiedzialnościowo spada na rodzinę i na opiekujących się w domu. Jeżeli mówimy o mukowiscydozie, <clears throat> mówimy o całym organizmie. To są zatoki, to jest gardło, to jest krtań, to są oskrzela, to są płuca, to jest żołądek, to jest trzustka, to jest wątroba, to jest układ rozrodczy, to są stawy, to jest i tak dalej, i tak dalej. Poza tym wiadomo, że jeżeli dziecko choruje przewlekle, choruje z ubytkami po każdym przeleczeniu, to te ubytki rosną, ta wydolność się zmniejsza w różnych miejscach w organizmie, co powoduje czasami nowe komplikacje. Pojawia się cukrzyca, pojawiają się nowe schorzenia. Także to nie jest choroba, którą można sobie założyć, i to jest chyba w niej najtrudniejsze, że można sobie założyć, tak, jest takie w tej chwili leczenie, ono jest dosyć dobre, ono w jakiś sposób utrzymuje dziecko w stanie dobrym, nie ma takiego leczenia, ponieważ przeleczenia też powodują zmiany. Nadmierne leczenie też powoduje zmiany. To jest cały czas, bardzo mi było trudno pogodzić się z tym, że ja już coś wiedziałam. Ja już wiedziałam, że ten kaszel to znaczy to, a takie zachowanie u mojej córki mówi mi, że prawdopodobnie jest taki, a nie inny stan. To był rok, potem następny rok już był inny, następny inny. I wszystko, czego się dowiadywałam, czego mogłam się nauczyć, okazało się za chwilę, że to już jest coś nowego, coś innego.